Witam wszystkich przy Audi A osiem model D trzy, rocznik dwa tysiące trzy z silnikiem cztery dwa, benzyna z gazem. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się, e, wymianą tylnych klocków hamulcowych. Mm, a dlatego, że no wiadomo, było spowodowane tym, że na komputerze, y, y, krzyczał komunikat o zużytych klockach hamulcowych. Y, ogólnie on, y, krzyczy dla zarówno przodu, jak i z tyłu. <clears throat> Jednak jeśli chodzi o przód, y, o ile z przodu, y, są na, mm, są czujniki na klockach hamulcowych, o tyle z tyłu ich nie ma. Y, I trzeba sprawdzić, y, czy jest to klocki zużyte są z tyłu, czy z przodu. Y, A na jakiej podstawie sprawdza z tyłu? No z tyłu z racji tego, że nie ma, yy, nie ma na klockach czujnika zużycia klocków, yy, ale jest elektryczny hamulec ręczny i na jego podstawie jest to też, yy, sprawdzane, yy, jakie, jak bardzo są zużyte klocki. Yy, samochód, yy, z tego co wiem, yy, co około pięćset kilometrów robi test, y, tylnego zaciska hamulcowego, y, przez, y, hamulec ręczny, elektryczny, czyli z, odciąga klocek, y, odciąga zaciski do samego końca, zaciska, bodajże chyba tak z dwa czy tam trzy razy. W każdym bądź razie <clears throat> te klocki się ruszają, co, y, te silniczki robią sobie test co około pięćset kilometrów i wtedy na tej podstawie, y, wie, y, komputer, ile klocków zostało <clears throat> zużytych. Y, co ciekawe, klocki z tyłu mam bardziej zużyte niż klocki z przodu. Y, przejechałem samochodem może z, y, od, przez trzy lata, no ale samochodem nie jeżdżę dużo. Jeżeli zrobiłem dwadzieścia tysięcy kilometrów, to jest góra. Yy, więc, więc to tak, yy, tak to wygląda. Yy, no i tak, no wiadomą rzeczą jest, że, yy, trzeba wprowadzić samochód w tryb podnośnika, yy, żeby można było go podnieść. Zrzucamy, mm, klocki, zrzucamy koło, yy, i zrzucamy, yy, Zacisk hamulcowy. <clears throat> Teoretycznie jest, y, powinno się y, wyciągnąć, y, powinno się cofnąć tłoczki używając do tego komputera. Ja spróbuję y, bez użycia komputera cofnąć y, tłoczki, y, siln-, cofnąć tłoczki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Y, jest wielce prawdopodobne, o ile się nic nie stanie z samym zaciskiem, z samym silniczkiem ręcznego, tak i tak prawdopodobnie będę musiał uderzyć do, uderzyć do mm, kogoś z komputerem, by skasował błąd zużycia klocków hamulcowych. Chyba że, jak to jest w przypadku na przykład, w przypadku na przykład A B S-u, czujniku A B S-u, który wymieniałem w Volkswagenie Golfie cztery, który wykazywał zużycie i zapaliła, była zapalona kontrolka na desce A B S-u i tam akurat po wymianie, po wymianie czujnika akurat nie było potrzeby podłączania dalej pod komputera, żeby skasować błąd. Tak i tutaj mam też taką nadzieję, że nie będzie potrzeby wymiany <coughs> sorry, nie będzie potrzeby <coughs> podłączania się pod komputer, żeby można, żeby ten błąd e, skasować. E, czy tak z tego będzie, to nie wiadomo. E, tarcze i klocki miałem firmy A T E e, i takie też mam teraz, bo tutaj mam A T E o takim oznaczeniu. E, są to klocki takie, tarcz, klocki tak, A T E sześćset dwa osiem osiem dziewięć i takie też tutaj mam zakupione. To jest taki numer. O, tu jest taki. To są tarcze, e, klocki znaczy, kurczę, klocki tylne. I one są, e, one są tutaj ze śrubami. E, to jest takie. Nie mają oczywiście one czujnika. Tak jak mówiłem, czujnik jest w e, silniczku hamulca ręcznego. <coughs> Sorry. Ale jakaś. Dobrze, że to gruźlica, a nie kaszel. No i tutaj mamy nowe śrubki, yy, które są od nowe śrubki, które są od yy, Jarzma chyba? Yy, albo od jarzma, albo od tego. Yy, od yy, nie, od zacisku. To one są od zacisku. No, także co, dźwigamy auto i podnosimy, yy, ściąg-, zrzucamy koło i jakby co, wracam dalej.
No i tak, koło już tutaj mam zrzucone i opcje są dwie. Albo ściągnąć, znaczy tak, tak jak tutaj widać, tu, o, tutaj, tłoczka, klocka hamulcowego to tu już praktycznie nie ma, nie mówiąc już tutaj o tej stronie, widać, może coś widać, że już nic nie widać. <clears throat> Także e, tak to wygląda. I teraz tak, są opcje dwie. Yy, taka, że żeby ściągnąć ten klocek, yy, zacisk, to trzeba tutaj yy, oczywiście odkręcić to, tą śrubę jedna i tutaj druga i wtedy schodzi nam całość. Yy, ale jest też jeszcze jedna opcja, że można odkręcić tutaj jedną śrubę, tu jest Torx bodajże, czy imbus, nie pamiętam, z jednej strony, jak i z drugiej, od y, hamulca ręcznego, y, od tłoczka hamulca ręcznego, a i chyba tak będzie najlepiej i wtedy można cofnąć, y, tam w środku w zacisku będzie taka, taki wielowypust, y, który umożliwia który umożliwia odkręcenie, te, odkręcenie tego tłoczka, cofnięcie go. I spróbujemy to tak zrobić. No i teraz tak, tu już mam ściągnięte wszystko. Yy, tutaj mam ściągnięte wszystko, znaczy w sensie zacisk hamulcowy. I taka przeszła mnie myśl, bo chciałem sprawdzić, czy jest możliwość, yy, czy jest możliwość cofnięcia tego w jakiś inny sposób. Mianowicie mam tutaj stary zacisk hamul-, stary elektryczny silniczek od hamulca ręcznego, który coś tam nie działał, yy, ale elektrycznie on działa. I teraz tak, tutaj są dwa piny, yy, w sumie cztery piny. Dwa skrajne piny, które są zarówno na lewej, jak i prawej stronie, czyli te większe, to jest od zasilania i to jest zasilanie plus minus. Odwracając polaryzację, czyli dając załóżmy tutaj do akumulatora plus, cyk, do jedna i minus jako y, drugi, czyli jeden duży do jednej klemy, drugi duży do drugiej klemy i silniczek się obraca. Y, jeżeli daję w odwrotną stronę, czyli analogicznie, y, czyli analogicznie działa tak samo, czyli y, czy, y, się silniczek kręci, czyli tak jak wiertarka czy wkrętarka, która ma bieg lewy i prawy. I teraz tak, jeśli chodzi tutaj o y, zacisk, Eee, to tak, myślałem, żeby wziąć, podłączyć, tak jak tutaj jest ta wtyczka. O, tutaj jest wtyczka wypięta i myślałem, żeby to podłączyć na zasadzie takiej, że e, ten silniczek ręczny w, od ręcznego dać zasilanie jako cyk yy, na te dwa piny i wtedy się silniczek cofnie. No ale niestety to tak za bardzo dobrze nie działa. Yy, I postanowiłem, że zrobię to tak. Tutaj jest, yy, czyli zasymulować silniczek ręczny, czyli tutaj bita wrzuciłem takiego, jaki jest w silniczku odręcznego, czyli tutaj o taki, tak? To jest włożone. I teraz tak, on wcześniej był wysunięty dosyć sporo, no wiadomo, z racji zużytych klocków. A a propos klocków właśnie, to zobaczcie, jaka jest różnica w nowych klockach. O! <clears throat> Jaka jest różnica w nowych, a jaka jest różnica w starych. Proszę bardzo. Aha, to są stare klocki, a to są nowe. Uno momento, poczekajcie, cierpliwości. O, tak wyglądają <laughs> klocki. Stare, a nowe. Różnica. Tutaj są też tak. O, i to tak wygląda. Czyli ten klocek, ten klocek jest od strony zewnętrznej tarczy, a ten jest od strony wewnętrznej tarczy. Normalnie yy, prawie że żyletka. Yy, I teraz tak. Yy, myślałem, że tutaj nie działają te, że on tak jest skoszony, że tak jakoś krzywo yy, trochę ściera, ale nie. Chodzi to bardzo ładnie. Bez, yy, bez tam, bez problemu. Tak. Się wszystko ładnie tutaj rusza, jak być powinno. O. Tutaj oczywiście trzeba oczyścić te blaszki. Teoretycznie nie, jedni smarują jakimś tam smarowidłem, inni nie smarują, to już tam kwestia wyboru. Zaznaczam, że mój materiał nie jest jakimś tam poradnikiem, tylko dzielę się z wami informacją na, zresztą tak jak w przypadku każdych poprzednich filmów, tak? Jak ja to robię i tak dalej. No i teraz tak, tak to wygląda u mnie, że to mówię, wszystko tutaj działa, gumki, wszystko są sprawne, ładnie się to wszystko obkręca. I tutaj tak samo. A, no i teraz tak, zasada działania tak. Yy, musiałem najpierw yy, wkręcić, a teraz wykręcam. I zaraz zobaczycie, jak fajnie tłoczek wychodzi. Patrzcie.
Czyli teraz tłoczek wypycham, czyli ręczny zaciska, czyli tak jakby odkręcając, wiadomo, że gwint się wysuwa. To tak samo jakby tutaj na, na tym tłoczku jest, jest no, <clears throat> jest, załóżmy nakrętka, czy tam śruba z, no może nie tyle, że śruba, ale jest tulejka z gwintem. I tak samo jest w przypadku tutaj, z tym, że tutaj pewnie jest śruba z gwintem. I tak, i tak jak dla przykładu mam tutaj stary tłoczek od, co prawda też od Audi, nie od A osiem, tylko od A cztery i tutaj tam nie widać, tam jest gwint wkręcany i to są, to są wkręcane tłoczki. I tak samo tutaj teoretycznie tłoczek też jest wkręcany, ale jest tak, tu jest wykręcany. Jeżeli wezmę, robię to odwrotnie, czyli teraz wkręcam, czyli tak jakbym wkręcał śrubę, ale pewnie to tak nie będzie działało, bo musiałem posiłkować się ściskiem, czyli wkręciłem śrubę tutaj tak jakby do końca. Śruba, ale widać, że tłoczek mimo wszystko się nie cofa. O, już mam koniec, opór. I teraz jak już mam tutaj opór, czyli nie mogę już wkręcić dalej śruby, delikatnie wezmę ją, delikatnie ją wykręcę, o, tak, tylko aby tam ten. I teraz ręką to sobie można co najwyżej co innego zrobić, ale zaraz wracam. No i teraz tak, tak jak tutaj jest, mam taki ścisk stolarski, tak włożony, o, i wkręcając, o, ścisk stolarski wkładałem sobie tak i teraz <clears throat> wyciągam i już mam tłoczek wciśnięty do samego końca. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie przekosić tłoczka i on musi iść równiutko, żeby go tam nie stegować. Także kontrolnie tutaj, czy gumka jest ok, ale wiem, że jest ok, bo ten tłoczek, ten zacisk był akurat wymieniany. To ten jest w porządku. No i teraz jeszcze oczyścić szczotką drucianą te, e, te tutaj mm, blaszki i można składać.
No i teraz tak, tutaj te blaszki już są oczyszczone. Teoretycznie to jest nierdzewka, yy, więc nie powinno to zardzewieć. Można wysmarować to właśnie, tak jak mówiłem, jakimś smarowidłem, yy, smarem, yy, jak to niektórzy robią. Niektórzy smarują, inni nie smarują, bo jeżeli by nie było tych blaszek, no to teoretycznie, tak jak tutaj, no to teoretycznie niby można, to wtedy się smaruje. Jeżeli są te blaszki, to się nie smaruje, albo można i posmarować. W każdym bądź razie na przykład można użyć takiego smaru. Smar pełno, permanentny. I tu jest o klocki tarcze i tutaj mamy napisane: wysokowydajny, bezkwasowy środek smarowniczy stosować przy montażu hamulców tarczowych, bębnowych, a i bębnowych. Nie stosować na powierzchniach ciernych klocków i tarcz hamulcowych. No niby to tak ten, ale niby można, ale to chyba bardziej mi się wydaje tu się stosuje, o w tych, w tych właśnie i tak samo tutaj. To się w, nad tym, do tego się używa, a nie y, chyba stricte tego. <coughs> No, w każdym razie tak, tu już zaciski, znaczy stegowane ładnie jest, tłoczek jest cofnięty. Yy, i można teraz blaszkę oczywiście można włożyć. Tak o, tutaj. A co jest? Właśnie, gadzino. O. No coś tu wejść nie chcesz? Czemu? O, co to się coś wykrzywiło? Nie. Nie wykrzywiło. Ale coś, coś tu wejść nie chce. To jest tak. O, weszło teraz. Ładnie. No, jak już weszło, wkładamy klocki w zacisk i wkręcamy. Korzystając oczywiście tutaj z tych nowych śrub do przekręcenia tego i zacisku do jarzma. No, klocki ładnie wsadzone są. Teraz wkładam zacisk ładnie w tarczę, obejmując tarczę. Hops. O, hop. Tak. Teraz biorę Nowe śrubki. Ops. I tutaj wkręcamy. O, jedną, analogicznie drugą. I teraz tak, o poprawnym działaniu hamulca, że tak powiem, yy, tych, tych, o tego jest, nie wiem, czy to będziecie widzieli. O, tu są różne, równe szczeliny się pojawiają, czyli to znaczy, że e, równa, równo pracują, nie jest ani zatarty ten tłoczek, ani tutaj ten tłoczek. No i teraz wkręcam hamulec e, ręczny. No i tak, tutaj ręczny założony z powrotem. Trzeba bardzo uważać, by trafić tym wielowypustem od ręcznego, tutaj tym, żeby wcelować w tą tylną część zacisku to, co wkładałem o tego bita. Wkładamy, skręcamy i to już by wyglądało na to, że praca jest skończona. I analogicznie druga strona. Koło założone i hamulce wymienione. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.